Szóstego października. Żywot świętego Brunona, zakonodawcy. Żył około roku pańskiego tysiąc sto pierwszego. Brunon urodził się około roku pańskiego tysiąc trzydziestego drugiego w Kolonii i był potomkiem znakomitego rodu. Już jako drobne dziecię odznaczał się statecznością i powagą. Pod troskliwą opieką i nadzorem bogobojnych rodziców rozwinęły się jego nadzwyczajne zdolności tak pięknie, że współuczniowie nazywali go poetą, filozofem i teologiem, a sława nauki i rozgłos mądrości jego rozszedł się po wszystkich krajach europejskich. Wyższe swoje studia odbył z odznaczeniem w miastach Tours, Paryżu i Reims. Już jako młody kapłan został powołany na kanonika katedralnego w Reims, gdzie jako nauczyciel i naczelnik wszystkich wyższych zakładów naukowych błogie rozwinął działanie. Bogobojne życie, jasny i natchniony wykład, jako też żarliwość w wyjaśnianiu prawd odwiecznych tak potężnie działała na młodociane serca jego słuchaczy, że wielu z nich pozyskało sławę ze swej pobożności i głębokiej nauki i stało się ozdobą Kościoła katolickiego. W roku tysiąc sześćdziesiątym dziewiątym pozyskał pewien kapłan imieniem Manasses, drogą intryg i przekupstwa godność arcybiskupią w Reims, pełnił z początku obowiązki urzędowania swego dość gorliwie i roztropnie, zamianował kanclerzem zasłużonego Brunona i umiał sobie pozyskać najdzielniejszych mężów. Mniemając w końcu, że już dostatecznie ustalił swą wziętość, zrzucił teraz maskę i począł przywłaszczać sobie dobra i majątki kościelne i klasztorne, a otoczywszy się żołdactwem i pasożytami, obchodził się pogardliwie z duchowieństwem. Brunon starał się w łagodny sposób zapobiec zgorszeniu i bronić dobra kościoła, ale daremne były jego usiłowania. Złośliwość i nienawiść zwierzchnika diecezji doszła do tego stopnia, że sumiennego i świętobliwego doradcę wypędził z miasta. Skazany na wygnanie Brunon widział w tem palec Boży i postanowił wykonać powzięty od dawna zamiar poszukania sobie zakątka, gdzie by mógł się oddać modłom, pokucie i rozpamiętywaniom. Około tego czasu, roku tysiąc osiemdziesiątego drugiego, był Brunon podobno świadkiem okropnego i przerażającego wydarzenia w Paryżu. Umarł tam był nagle sławny i ceniony z nieposzlakowanego żywota profesor, a przyjaciel Brunona. Gdy przed pogrzebem kapłani i klerycy przy otwartej trumnie kościelnej śpiewali egzekwie, a w czwartej części pacierzy za zmarłych śpiewano te słowa responde mihi, co znaczy odpowiedz mi, zmarły, podniósłszy się w trumnie, zawołał głosem donośnym, stawiony jestem na straszny sąd Boży. Przeraziło to wszystkich i odłożono z tego powodu nabożeństwo na dzień następny, w którym zgromadziło się jeszcze więcej osób, a gdy znowu powyższe słowa pacierzy odczytano, umarły jeszcze głośniej i jeszcze żałośniej się odezwał, sądzony jestem strasznym sądem Bożym. Przestrach był nadzwyczajny, więc postanowiono i tą razą nie robić pogrzebu. Trzeciego dnia katedra już tłumu ludzi pomieścić nie zdołała, a zmarły po raz trzeci po tychże słowach lekcji brewiarzowej odpowiedz mi przeraźliwym głosem zawołał, potępiony jestem na wieki sprawiedliwym sądem Bożym i żadne modlitwy już mi nie pomogą.
Jakie to wrażenie na wszystkich wywarło, łatwo sobie wystawić. W towarzystwie sześciu towarzyszów, pokrewnych duchem, udał się Brunon do słynącego ze świętobliwości opata Roberta z Molesmes, a za jego poradą pojechał do świętego Hugona biskupa Gracjanopolitańskiego, Grenoble, który mu podarował leżącą w górach dolinę Chartres i wybudował w niej kościółek, oświadczając, że miejsce to jest przydatne na pustelnię. Osiedli tu też jako pierwsi kartuzi i wystawili sobie chatki. W każdej z tych chatek mieszkało po dwóch eremitów, trawiąc czas na ciągłej modlitwie, milczeniu, ręcznej pracy i przepisywaniu ksiąg. Do chóru chodzili około północy i po południu na nieszpór, a w niedzielę zbierali się w refektarzu. Życie ich było jak najprostsze, bez wszystkiego się obywali, przestawając na tem, co jest niezbędne. Mimo tak nadzwyczajnej surowości reguły szybko jednak wzrastała liczba tych eremitów, rozszerzano budowle i potrzebne pomieszczenia i tym sposobem powstał pierwszy klasztor kartuzów. Spisano regułę dopiero w daleko późniejszym czasie, a papież Innocenty jedenasty zatwierdził ją w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym ósmym. Zaledwie stanęła ta pierwsza pustelnia, a liści papież Urban, dawniejszy uczeń Brunona z czasów jego pobytu w Reims, polecił mu, aby jak najśpieszniej przybył do Rzymu i pod jego okiem poświęcił swe siły kościołowi. Bolesnem było dla Brunona i dla braci klasztornej rozstanie się z ulubioną pustelnią, ale poniósł tę ofiarę, mówiąc, trzeba iść, jakąż bowiem wartość miałyby umartwienia i pozór pokory, gdybym miał uporczywie odmawiać posłuszeństwa namiestnikowi Chrystusa. Papież przyjął go uprzejmie i zaszczycał jak najzupełniejszym zaufaniem we wszystkich sprawach dotyczących Kościoła. Zgiełkliwe jednak życie dworskie nie przypadało do smaku cichego zakonnika, nadto towarzysze jego utyskiwali przed nim, że w mieście nie mogą tak ściśle przestrzegać przepisanej reguły, jak na osobności i z dala od ludzi. Papież jednak, nie chcąc ich puścić, wziął się na inny sposób i zamianował Brunona arcybiskupem w Reggio, ale święty Brunon w żaden sposób nie mógł zdecydować się do przyjęcia tej wysokiej godności. Po długich dopiero korowodach i prośbach pozwolono mu założyć pustelnię w okrytej lasami Kalabryi. Sycylijski hrabia Roger darował mu niedostępną puszczę Latore, wystawił mu kościół i potrzebną ilość cel i zaopatrzył go w niezbędne potrzeby. Brunon odwdzięczył się za tę szczodrobliwość cudem. Gdy bowiem Lombardowie niesłusznie w Kapui uwięzili Ryszarda, księcia Awersy, będącego bliskim krewnym hrabiego, zebrał Roger wojsko i ruszył ku miastu, aby jeńca oswobodzić. Setnik jego Sergiusz, dowodzący dwustu Grekami, przekupiony przez Lombardów, zobowiązał się w czasie zgiełku bitwy przejść na ich stronę. W nocy jednak przed dniem stanowczym ukazał się Rogerowi Brunon i rzekł: powstań, pochwyć oręż i ocal swoje i swych żołnierzy życie. Hrabia usłuchał rozkazu. Zwołał dowódców i kazał im stanąć pod bronią, aby się przekonać, czy sen nie był marnym złudzeniem. Sergiusz, przerażony tak niespodziewanie wydanym rozkazem, uciekł, a zdumiony Roger przekonał się dowodnie o zamierzonej zdradzie.
Klasztor La Torre wzrósł szybko i zakwitnął pod mądrym sterem Brunona, który wszędzie był pierwszym i ostatnim, wszędzie ojcem i sługą, a nawet i w Sycylii duszą tego wielkiego zakładu. Prowadził piśmienną korespondencję z najpierwszymi mężami swego czasu i popierał potężnie dobro Kościoła siłą swej nauki i powagi. Ojciec Niebieski ulżył mu ciężaru, powołując go do swej chwały w dniu szóstego października tysiąc sto pierwszego. Leon Dziesiąty zaliczył go w roku tysiąc pięćset czternastym do świętych, a zwłoki jego wydobyte w roku tysiąc pięćset piętnastym były całkiem świeże i nietknięte. Nauka moralna. Czytając powyżej opisany straszny wypadek, który Brunona spowodował do oddania się samotności i dozgonnej pokucie, zapyta może ten i ów, któż jest ten, co po śmierci zapozwie nas przed sąd Boży? Na to odpowiadamy. Pierwszym oskarżycielem naszym jest szatan, którego Jan Święty nazywa oskarżycielem braci naszych, który ich dzień i noc oskarża przed Bogiem. Augustyn Święty mówi, szatan powtórzy przed Trybunałem Chrystusa słowa obietnic naszych. Z urąganiem mówić będzie, żeśmy się wprawdzie wyrzekli szatana i pychy i czynów jego, aleśmy jednak przysięgi dotrzymali na korzyść jego. On nas kusił, a myśmy szli za jego pokusą i więcej złego broili, niż on żądał. On nas pobudzał do gniewu, a my bluźniliśmy Bogu i świętemu sakramentowi. On nas zachęcał do nienawiści przeciw krzywdzicielom, a my szkodziliśmy im nawet czynnie. On nas kusił do nieczystych myśli, a myśmy się posuwali do wszetecznych słów i czynów. Szatan powie, ja nie stałem się człowiekiem, nie obiecałem wam Królestwa Niebieskiego, nie cierpiałem dla was jak Chrystus, a wyście mi się dobrowolnie oddali w niewolę i mnie uznaliście swym Panem. Czyż więc sprawiedliwy sędzia, jakim jest Bóg, nie przyzna, że jesteście moją własnością? Drugim oskarżycielem naszym będą bliźni, których dręczyliśmy, którym szkodziliśmy na sławie, zdrowiu, majątku. Duch Święty mówi w Księdze Mądrości, sprawiedliwi staną wtedy naprzeciw tym, którzy ich dręczyli przestrachem i pozbawiali ich owocu pracy. Robotnik żalić się będzie na tego, który go skrzywdził w zapłacie, żona na męża, który ją martwił, poniewierał i przedwcześnie do grobu zapędził, dzieci na ojca, który je zaniedbał i swym złym przykładem gorszył, znajomi i przyjaciele na tego, który ich namawiał do złego i wydrwiwał wiarę i cnotę. Czyż sędzia przedwieczny głuchym będzie na głos tych oskarżycieli? Trzecim wreszcie oskarżycielem naszym będzie nasz anioł stróż. Aniołowie opiekuńczy, mówią ojcowie Kościoła, będą obecni przy procedurze sądowej i stawią ich przed sędzią. Oni przypomną nam swe troski i starania względem nas podejmowane, swe zachęty i przestrogi, które miśmy gardzili, oni przywiodą nam na pamięć tajne, zapomniane i zamilczane grzechy nasze, oni nam wyrzucać będą niewdzięczność, wzgardę i lekceważenie im okazywane. A głos takich oskarżycieli zaważy zaiste przed Bogiem. Zastanówmy się więc, czy wobec tylu i takich oskarżycieli będziemy się mogli uniewinnić przed Trybunałem Boga. Modlitwa.
Niech nas wspomaga, prosimy Cię, Panie, pośrednictwo świętego Brunona, wyznawcy Twojego, a gdyśmy majestat Twój najwyższy ciężko grzechami naszymi obrazili, niech nam jego wstawienie się i jego zasługi wyjednają przebaczenie wszystkich win naszych. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, dziękujemy Wam za Wasze wsparcie modlitewne i materialne. Dzięki niemu powstał ten odcinek. Przypominamy, że za każdego darczyńcę raz w miesiącu odprawiana jest msza święta. Subskrybuj i obserwuj nauki katolickie i pamiętaj także o kliknięciu dzwoneczka. Zachęcamy również do cyklicznego wsparcia nauk katolickich. Kochani, nawet najmniejsza kwota, ale cykliczna ma dla nas ogromne znaczenie w tworzeniu kolejnych treści. Trwa miesiąc październik, poświęcony czci Matki Bożej Różańcowej. Naukę na temat tego święta, historię różańca i inne temu poświęcone treści znajdziecie na naszym kanale, na platformie, na której właśnie oglądacie tę naukę. Natomiast jeżeli mielibyście problem ze znalezieniem którejkolwiek z nauk, to możecie napisać w komentarzu i my lub inny słuchacz nauk katolickich na pewno Wam pomoże. Dodatkowo na naszym kanale znajdują się nagrania Różańca Świętego w różnych językach. W szczególności polecamy wersję po łacinie. Warto, aby każdy katolik potrafił pomodlić się na różańcu w języku łacińskim. Oczywiście gorąco zachęcamy do indywidualnej modlitwy, ale w przypadku nauki różańca po łacinie warto sobie włączać nagranie, dzięki czemu nasza nauka przebiegnie sprawniej i bez błędów. W tym miesiącu w szczególności zawierzamy Was modlitwie różańcowej, ale i prosimy, abyście pamiętali o naukach katolickich w swoich modlitwach. Linki do przekazania dobrowolnej jałmużny oraz do zapisania się do nauk znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.